Gdy Jan został uwięziony, przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi i poszli za nim. Słyszymy, że Jezus na początku Ewangelii świętego Marka, po tym jak był ochrzczony w Jordanie, czyli zaczyna swoją publiczną działalność, słyszymy, że jakby nakreśla program swojego działania, swoich słów, swoich kazań, homilii, swojego głoszenia. Słyszymy, Jezus mówi: czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Co znaczy nawracajcie się? Może gdy słyszymy o nawróceniu, myślimy o jakichś praktykach postnych, o jakiejś pokucie, o jakimś sypaniu głowy popiołem, o tym, żeby gdzieś być na kolanach, żeby gdzieś się umartwiać, gdzieś coś, jakieś praktyki pokutne stosować. Ale na to przyjdzie jeszcze czas w Wielkim Poście, już niedługo, w tym roku wcześniej Wielki Post. Ale spójrzmy na słowo nawracajcie się, że słowo nawracajcie się to jest słowo metanoja, to jest zmienić swój sposób myślenia. Nawracajcie się, czyli zmieńcie swój sposób myślenia, zacznijcie myśleć bardziej o Panu Bogu na sposób Boży, bardziej po Bożemu myśleć o swoim życiu. I jako przykład widzimy apostołów, których Jezus powołuje. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus widzi uczniów swoich przyszłych apostołów, jak zajmują się tym, czym zajmowali się zawsze. Zwykła ich praca. I oni siedzą w tej pracy i myślą, no jakby nie będziemy pracować, nie będziemy żyć, musimy pracować. A Jezus im mówi, pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. Mam dla was nowe zadanie, mam na was, dla was inne zadanie, inną rolę. Nie tylko musicie siedzieć w tym jakimś małym swoim kątku przy tych sieciach wokół jeziora całe życie, bo jako młodzi ludzie marzycie o czymś dużo większym i możecie zrobić dużo więcej. Ale pójdźcie za mną, to wam otworzę te wielkie przestrzenie, Tego, co możecie robić i będziecie szczęśliwi. Jak często siedzimy przy naszych jakichś sieciach, przy naszej jakiejś pracy i jesteśmy niezadowoleni, ciągle nas, nam czegoś brakuje, ciągle jesteśmy niespełnieni, ciągle jest coś nie tak. A Jezus mówi: pójdź za mną, a ja napełnię cię, będziesz spełniony, będziesz radosny, będziesz szczęśliwy. To nie znaczy, że będzie łatwo, lekko i przyjemnie, ale będziesz spełniony. I oni stoją przed decyzją, przed wyborem, siedzieć przy swoich sieciach, czy uwierzyć Mu, zaufać Mu i pójść za Nim. To nie znaczy, że oni nigdy więcej nie łowili ryb. To nie znaczy, że oni nie wrócili do tych sieci. Ale to znaczy, że oni zaczęli inaczej na to wszystko patrzeć. Oni zaczęli inaczej o tym wszystkim myśleć. Zmienił się sposób myślenia. Czyli do tej pory siedzieli, myśleli, to jest moja praca, muszę się trzymać za tą pracę, bo jak nie będę pracował, nie będzie pieniędzy, nie będziemy żyć, umrzemy, będzie wszystko strasznie. Jezus mówi, zostaw, to nie jest najważniejsze. Zaufaj mi najpierw. Zacznij słuchać mojego słowa. Zacznij patrzeć, jak ja żyję. Zacznij żyć tak, jak ja mówię. Zmień swoje myślenie. Bardziej mi zaufaj niż sobie i swoim rękom, swoim wysiłkom, swojej pracy. My często wierzymy sobie, wierzymy w swoje siły, w swoje możliwości, w swój umysł, wierzymy w naukę, wierzymy w technikę, wierzymy w politykę, wierzymy w władze państwowe. Wierzymy po ziemsku. Wierzymy temu, co tu na ziemi. Myślimy po ziemsku. A Jezus proponuje coś więcej. Nie, wszystko jest w moich rękach. Wszystko jest w moich rękach, co ja zechcę, tak będzie. Ty się nie musisz o nic martwić. Rób, co robisz, ale ty myśl o tym trochę inaczej. Zmień swój sposób myślenia. I oni zmieniają, oni się odważyli i słyszymy, natychmiast zostawili sieci, zostawili ojca swego Zebedeusza i poszli za nim. Zostawili, oni coś zostawili, czyli oni to zostawili w swojej głowie. To, co ich było takim ciężarem w głowie, w sercu, oni to zostawili i poszli za Jezusem. Oni zmienili swój sposób myślenia. Oni zaczęli inaczej myśleć, inaczej wartościować. Inna była hierarchia wartości w ich życiu. Inny był zupełnie inny sposób myślenia. I tak jest, jak człowiek przychodzi do kościoła, widzę to tutaj często, ludzie, którzy gdzieś nawracają się, gdzieś przychodzą do kościoła i znaczną część życia przeżyli, można powiedzieć, bez Pana Boga. Teoretycznie może gdzie, gdzieś tam byli ochrzczeni, gdzieś byli wierzący, ale tak naprawdę żyli bez Boga. I oni zaczynają wchodzić w głębię wiary. Chodzą na katechezę, chodzą na mszę świętą, słuchają Słowa Bożego i wchodzą w głębię wiary, zaczynają przyjmować sakramenty. I ja widzę, jak oni się zmieniają, jak się zmienia ich sposób myślenia. Jak oni mówią wcześniej, ja o wszystkim się martwiłem, wszystko przeżywałem, wszystko było trudne. Teraz te same problemy są, ale zupełnie inaczej na nie patrzę. To jest właśnie zmiana sposobu myślenia. Ale często ludziom trudno się zdobyć na takie, taką zmianę sposobu myślenia, Bo często widzę, jak człowiek przychodzi do kościoła i jest zachwycony. Jak tu jest dobrze, jak tu jest spokojnie, jaka to jest głębia, jak to jest pięknie. Ja będę chodził do kościoła. I więcej ten człowiek do kościoła nie przyszedł. Co to znaczy? Ten człowiek zachwycił się, ten człowiek coś, czegoś doświadczył, coś przeżył, ale nie zmienił swojego sposobu myślenia. Wrócił do swojego życia, jakim żył wcześniej, i to życie go wciągnęło, świat go wciągnął. Nie był w stanie zmienić całkowicie swojego myślenia. On zmienił swoje myślenie na chwilę. To było jakieś jedno pojedyncze doświadczenie, ale nie zmienił swojego myślenia. To jest niesamowicie ważne, żebyśmy zmieniali swój sposób myślenia na sposób Boży. Także w dzisiejszym pierwszym czytaniu coś podobnego słyszymy o Jonaszu. Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś upomnienie, które ja ci zlecam. Jonasz wstał i poszedł do Niniwy, jak Pan powiedział. Niniwa była miastem bardzo rozległym na trzy dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał i głosił: jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. I uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu, ogłosili post i oblekli się w wory od największego do najmniejszego. Zobaczył Bóg czyny ich, że się odwrócili od swojego złego postępowania i ulitował się Bóg nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić, i nie zesłał jej. Zmiana myślenia. Najpierw zmienił myślenie sam Jonasz. On nie chciał iść do Niniwy, on uciekał od Pana Boga, ale później zmienił swoje myślenie. Posłuchał się Pana Boga, poszedł za głosem powołania i głosił Niniwie. A później zmienia myślenie Niniwa. Oni zmienili swoje myślenie na sposób Boży. Oni się nawrócili, oni przestali grzeszyć, oni zaczęli pokutować, zmienili sposób myślenia, uwierzyli Panu Bogu. Zaczęło się inne życie, dzięki temu ocaleli. Także dzisiejsze drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Mówię wam, bracia, czas jest krótki. Trzeba więc, aby ci, co mają żony, tak żyli, jakby byli nieżonaci, a ci, co płaczą, tak jakby nie płakali, ci zaś, co się radują, tak jakby się nie radowali, ci, co nabywają, jak gdyby nie posiadali, ci, co używają tego świata, tak jakby z niego nie korzystali. Przemija bowiem postać tego świata. Znów zmienić sposób myślenia. Ci, którzy mają żony, tak jak byli nieżonaci. Czyli mają żony, żyjemy w rodzinie, mamy styl życia taki, jak był, ale żyjemy tak, jak nieżonaci, czyli coś jest ważniejsze niż żona, mąż, niż rodzina, niż bliscy, niż krewni. Jest coś, ktoś więcej, ktoś wyżej, jest trochę inne myślenie. Nie tylko to, że trzeba zarobić na chleb, żeby rodzina miała co jeść, a jest ktoś, kto o nas się troszczy. Jest ktoś na pierwszym miejscu, kogo mamy słuchać, za kim mamy iść.
Ci, co używają tego świata, tak jakby z niego nie korzystali. Korzystamy z tego świata, ale my widzimy to inaczej, że ten świat jest całkowicie w rękach Pana Boga i my musimy do Niego przychodzić i Jemu ufać, modlić się, z Nim być, z Nim przeżywać swoje życie, pytać, czego On chce, spełniać Jego wolę w tym życiu. Ten świat tak jakby nie istniał. To, co musimy, korzystamy z niego, ale nie jest najważniejsze to, co jest w tym świecie, ale to, co jest wyżej. Pan Bóg jest najważniejszy. Zmiana sposobu myślenia. Dziś przeżywamy niedzielę biblijną, niedzielę Słowa Bożego. Papież Franciszek kilka lat temu wprowadził to święto. Bardzo dobrze, że podkreślił też rolę Słowa Bożego, rolę Biblii właśnie w tym czasie Tygodnia Modlitwy o Jedność Chrześcijan, gdzie Biblia jest tym, co nas jednoczy, wszystkich chrześcijan, gdzie wokół Słowa Bożego możemy się spotykać i to nas będzie też zbliżało. Ale też dziś słyszymy, co znaczy Słowo Boże. Niniwa nawróciła się dzięki Słowu Bożemu. Jonasz głosił Słowo Boga i to zmieniło całkowicie sposób myślenia Niniwy. Jezus mówi do uczniów i do wszystkich, do których głosi: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Czyli żeby wierzyć w Ewangelię, trzeba ją czytać, trzeba ją słuchać i wtedy wierzyć. Przyjąć, że to, co czytam w Ewangelii, to jest prawda. Ja mam tak żyć według tego słowa, według tych myśli. Ja mam tak żyć, jak jest napisane w Ewangelii. Uwierzyć, przyjąć, tak, to jest moje. Co w Ewangelii usłyszę, ja tak chcę żyć. I to zmienia nasze myślenie. Sposób myślenia nie zmieni się w jednym momencie. Sposób myślenia zmienia się, jeśli codziennie czytamy Słowo Boże. Czytamy, słuchamy, na przykład rozmyślania słuchamy. To jest też słuchanie Słowa Bożego. Jeśli słucham Słowa Bożego i staram się nim żyć, staram się coś w swoim życiu zmieniać, tak jak mówi mi Słowo Boże, w posłuszeństwie Słowu Bożemu. I wtedy się nawracam, wtedy jest metanoja, wtedy jest zmiana sposobu myślenia. Spróbujmy wziąć dzisiaj do ręki Biblię, otworzyć, przeczytać, porozmyślać, co Pan Bóg chce do nas powiedzieć, a może i w komentarzach napisać jakąś myśl, co Pan Bóg powiedział dziś do nas. Niech to będzie rzeczywiście niedziela biblijna, niedziela Słowa Bożego, święto Słowa Bożego. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.